Siemanko. Chciałem wejść, nagrać tutaj Wam życzenia. Nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję, że tak. Ale no niestety, tak jak widzicie, płot jest, wszystko jest zamknięte, nie da się. Tam jest główna ulica, ale do rzeczy. Przyszedłem nagrać tu odcinek świąteczny, no ale niestety nie dało się. Więc życzę Wam wszystkim, aby można było w końcu zdjąć kagańce. Żeby nie było, żeby skończyło się to, co, że tak powiem, co po niektórych hamuje przed robieniem tego, co kochają. O, coś się tam wydarzyło. Życzę wszystkim swoim subskrybentom i tym, którzy nie subskrybują, i którzy subskrybują, i którzy są na fejsie, i tych, którzy są na YouTubie, spokojnych, zdrowych, radosnych świąt. Szczęśliwego nowego roku i obyśmy się wszyscy w przyszłym roku spotkali zdrowi na wspólnym tripie, najlepiej przez cały weekend. Napili się piweczka, wódeczki przy wspólnym grillu i spędzili razem czas, poszli na jakąś eksplorację. Tak jak to wymyślił Urbex z moją pasją. Pozdrawiam chłopaków z tego miejsca. Marcinku, mam nadzieję, że mogę Tobie też również oddzielnie życzyć dużo wytrwałości, dużo zdrowia i przede wszystkim tego, żebyś się nie podawał. Marcinku, pozdrawiam Cię i Was wszystkich i życzę Wam jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i wesołych, zdrowych, pogodnych świąt. Cześć!